M A D Fat Albert to nasze największe łóżko w ofercie Mada. Jak sami wiecie, wędkarstwo karpiowe to wielodniowe zasiadki. Żeby przechytrzyć te największe sztuki, musimy spędzać wiele czasu w naszych namiotach. W takich sytuacjach komfort jest najważniejszy. Nieważne jak dobrze skonstruowane jest klasyczne łóżko karpiowe. I tak nie będzie zbyt wygodne, gdy będziemy musieli spędzać w nim wiele czasu. Fat Albert oferuje zdecydowanie większy komfort ze względu na swoją szerokość i zapewnia możliwość swobodnej zmiany pozycji. Wyposażony jest w sześć regulowanych nóżek z szerokimi stopami, gwarantującymi stabilność w każdych warunkach.